Jestem alkoholikiem, mam na imię Damian. Cześć wam. No, krok trzeci. Podjęliśmy decyzję, aby powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak go rozumieliśmy. Nie bez powodu wybrałem ten temat, bo powiem wam szczerze, że odnoszę wrażenie, że odkąd jestem we wspólnocie, ale przynajmniej na pewno w tym roku, to doświadczam na własnej skórze każdy krok w danym miesiącu, czyli styczeń krok pierwszy, luty krok drugi, marzec krok trzeci. Szkoda, że to są trudne doświadczenia w moim mniemaniu, <laughs> oczywiście. Aczkolwiek każde z tych doświadczeń przybliża mnie do Boga, nie? Do mojej tej siły wyższej. To mi naprawdę niejednokrotnie tak było. No i też jest i tak tym razem, nie? Tutaj w naszej książce na stronie 60 jest napisane, że zyskawszy owo przekonanie, znaleźliśmy się na etapie trzeciego kroku, to znaczy postanowiliśmy powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak go rozumieliśmy. Co dokładnie przez to pojmujemy i co dokładnie robimy? Po pierwsze, musimy dojść do przekonania, że są małe szanse na to, aby życie oparte na samowoli było udane. Jeśli będziemy się nią kierować, to prawie zawsze będziemy skonfliktowani z kimś, z czymś lub kimś. Wiecie co? W ostatnim okresie jestem ofiarą mobbingu w pracy. Mogę to powiedzieć teraz otwarcie, bo próbowałem, aczkolwiek też chciałbym wrócić jakby do początku tej sytuacji, bo to nie jest też tak, że ja nie umoczyłem swoich paluchów w tym wszystkim, nie? Chodzi o relację między mną a kierownikiem. I wiecie co, no parę słów ode mnie kiedyś usłyszał i od tamtej pory no, było ciężko, trudno między nami, pomimo że się tam próbowaliśmy dogadać, no niejednokrotnie wyciągałem rękę, on też swoją drogą, no można powiedzieć, że raz w sumie, ale to też nie jest tak, że to też zrozumiałem teraz ostatnio, że ja mam się po prostu biczować tym wszystkim i dać się lać po gębie, że tak powiem, nie? I wiecie, zrozumiałem we wspólnocie właśnie, że Że to nie jest tak, że ja mam teraz być tym pokornym sługą, który dosłownie każdemu na wszystko pozwala i tak dalej, i tak dalej, nie? Z jednej strony słyszałem takie opinie od innych alkoholików, że no na przykład, że stawianie granic, taki kolega mi powiedział, że on tak stawiał granice, że aż wokół niego nie było nikogo, no nie? I wiecie co? I zgodzę się, bo w tym wszystkim jest coś głębszego, w co ja za cholerę nie mogę uwierzyć, nie? Chociaż teraz właśnie się to dopiero przede mną odkryło i poprzez sytuacje, które mnie spotkały, ja w końcu w to uwierzyłem, że tak rzeczywiście jest, nie? Na przykład w ostatnim okresie bardzo się zastanawiałem odnośnie tej mojej pracy, co ja mam zrobić, nie? Czy ja mam rzucić tą pracę, czy nie rzucić. Lęk po prostu kompletnie kierowany lękiem, nie? Bałem się rzucić pracę, bałem się jej nie rzucić, bałem się szukać nowej. W ogóle no, szaleństwo takie mnie spotkało. Ale powiem wam, że to też jest... Już tu miałem fragment, ale też nie mam zbytnio czasu. O, odnośnie lęku. To już do kroku czwartego, ale pytaliśmy samych siebie, skąd je mamy, czy nie stąd chodzi o lęki, że zawiodło nas poleganie na sobie. Do pewnego momentu było to dobre, lecz niewystarczające. Niektórzy z nas mieli kiedyś dużo pewności siebie, ale to wcale nie rozwiązywało problemu lęku, ani też żadnego innego. W dodatku, kiedy ta pewność zamieniała się w zarozumialstwo, było jeszcze gorzej. Ja zrozumiałem, że to nie chodzi o to, że ja mam problem. To chodzi o to, że ja się przejmuję, że tym w ogóle problemem. To jest tym tak naprawdę problem. Bo ja powinienem zaufać Panu Bogu, zaufać tej mojej sile wyższej. I wiecie co, <laughs> jak ja dzwoniłem po innych alkoholikach, to ci tak bardziej zaawansowani w AA mówili mi o tym, że po prostu oni to zostawiają w takie trudne momenty. Ja mówię, no ale no i co ty robisz, człowieku? No i co? I po prostu tak sobie dalej czekasz na rozwój wydarzeń? Tak. Nie? No i ja nie mogłem w to uwierzyć, że ja nie mogę swoich paluchów w tym umoczyć. <clears throat> Więc w końcu się poddałem, nie? W końcu się poddałem, bo definitywnie mi moja siła wyższa pokazała, że tak naprawdę rzeczywiście jest w stanie zrobić to dla mnie, czego ja nie jestem w stanie zrobić i to naprawdę robiąc swoje, tylko pomagając innym i odpierdzielając się od siebie, nie? I na przykład, wiecie, jak miałem podjąć tą decyzję, bo jeszcze zastanawiałem się w kwestii zwolnienia lekarskiego, bo nie byłem w poniedziałek, wtorek w pracy, uznałem, że się po prostu nie nadaje, nie? Że nie jestem w stanie odpowiednio wykonywać swoich obowiązków. Myślałem o tym, żeby zadzwonić do psychiatry, w sumie miałem już umówioną wizytę, no ale nie, dalej walczyłem, że może nie, może tak, może inaczej powinienem to zrobić. Przegadywałem to z alkoholikami. Każdy z nich poprzez dzielenie się tym doświadczeniem mówił mi o tym, że kurde, no jakby, że powinienem iść na to zwolnienie jednak, nie? Wiecie co, a ja w głowie miałem jedno, że być może, kurde, oni mi udzielają rad, nie? To pewnie nie, to ja tak nie powinienem zrobić. Aż w końcu w takim szaleństwie wjechałem w przypadkową drogę taką polną, rozmawiając z innym alkoholikiem, tak jadę i on mi też to samo oczywiście powiedział i mówi, jeszcze słuchaj, jak dwóch innych alkoholików to samo ci powie, no to chyba coś musi w tym być. Ja mówię, wiesz co, uświadomiłeś mi, że jesteś piąty, nie? Ale dalej się nie mogłem tego puścić. Chciałem z tej polnej drogi wyjechać, zakręcić i wjechałem w taką łąkę. Zakopałem się. Zakopałem się na tej łące. Przyjechał gościu, wyciągnął mnie traktorem. Wyciągnął mnie tym traktorem, ja wyjeżdżam z tą dalej wątpliwością. Patrzę, stoi przede mną koparka, na której widnieje napis L4. No to już mówię, chyba po prostu nie ma takiej <laughs> opcji, no nie? I też dalej idąc za tym moim planem, nie, no to fajnie, ta psychiatra powiedziała, że przedstawiłem, jaka jest sytuacja i spoko, może pan mieć nawet do 3 miesięcy w związku z tym zwolnienia lekarskiego. Kurde, plany, pomysły, nie? I wiecie co, ja jestem na tym zwolnieniu dzisiaj, od dzisiaj, nie? Umłodziłem sobie w głowie kupę planów, pomysłów, co ja będę robił, jak ja będę tam sobie odpoczywał i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj o godzinie 18 zadzwonił do mnie gość i zaproponował mi pracę, nie? Nowy pracodawca i mam jutro rozmowę. <laughs> Także tyle z mojego Mnie? Halo, bo miałem telefon. No i tyle z mojego planowania. Tak się dzieje, jak ja sobie planuję, a Pan Bóg krzyżuje, jak to mówią, nie? No, nie mogłem uwierzyć w to po prostu, że działając, pomagając innym, a stawiał na mojej drodze tylu ludzi. Tylko że dobre też jest to, że ja tak naprawdę ja to robiłem, nie? Pomimo tych lęków, pomimo tego wszystkiego, nie? To normalnie no, sytuacje się takie różne zdarzały poprzez to, że powiedziałem raz na meetingu wcześniej, że fajnie by było w sumie pomagać starszym ludziom. To w środku nocy zapukał do mnie człowiek z starszą kobietą, która błąkała się u nas po wsi, że potrzebuje pomocy. <laughs> Mówię, aha, okej, nie? Tak się zaśmiałem, że chciałem mieć kota pod opiekę albo psa, a nie starszą osobę. No to na domiar złego, dobrego w sumie, też dostałem psa. No nie? Okazało się, że chwilę potem pod moją działkę przyszedł pies, który się położył pod bramą i tyle. No i się nim zaopiekowałem, nie? Potem, wiecie co, zaczęli wydzwaniać podopieczni. Gdzieś jeden, który się nie odzywał jakiś czas. Potem kolejny, nie? Poprosił mnie o sponsorowanie. Potem jeszcze kolejny alkoholik zadzwonił do mnie, czy mógłbym pojechać do niego i z nim porozmawiać, nie? Siedziałem u niego 3 godziny. Powiem wam, że ja w tym takim szaleństwie ja naprawdę dostawałem tego, czego nigdzie indziej nie byłem w stanie dostać, nie? Bóg o mnie dba, to wiem, to widzę, definitywnie mi pokazuje. Jeszcze taką wisienką na torcie był ostatni meeting dla mnie stacjonarny, na którym wyżaliłem się, jaki to jestem biedny i pokrzywdzony, a taki chłopaczek się wypowiedział o tym, że ma umierającą żonę, którą się opiekuje i ona tak jakby z dnia na dzień usycha, nie? Tak jak kwiat, którym takie liście opadają powoli, nie? I kurde, zrobiło mi się wtedy głupio po prostu, że to moje <laughs> takie małe, wielkie problemy, ja mogę sobie tym tyłek podetrzeć tak naprawdę. Ale to też mi daje właśnie wspólnota, nie? Bo żebym ja tutaj nie był, to ja nie miałem kiedyś innego rozwiązania jak to, żeby pójść się i po prostu napić, nie? Albo jakimkolwiek innym środkiem zmieniającym świadomość zadziałać. Ja po prostu odczuwam to, że ja muszę uwierzyć w to, że naprawdę Bóg pokieruje tym moim życiem. Bez względu na wszystko, nie? I te moje pomysły, ja mogę sobie myśleć. Ja mam robić swoje, nie? Czyli jeżeli ja to de facto zrobiłem, powiem wam, nie? Oprócz tych lęków, no to ja poszedłem w to działanie, nie? Ja rzeczywiście szukałem tej pracy, nie? Prosiłem gdzieś o pomoc, pytałem się, robiłem swoje, działałem w AA, dzieliłem się tym na meetingu, dzwoniłem do sponsora, nie rezygnowałem z sugestii, nie? I kurde, i naprawdę dzisiaj już widzę to działanie Boga w moim życiu. Tylko po prostu ja czasem muszę poczekać, nie? Ja jestem bardzo niecierpliwy, ja bym chciał, żeby to się wszystko u mnie działo na już, nie? Żebym to dostawał, to czego chcę tak naprawdę. Też co ostatnia sytuacja mi pokazała, to to, że nie można służyć Bogu i mamonie, nie? Bo ja tak na dobrą sprawę wiele rzeczy ukrywam w sobie, że mi nie zależy niby na kasie, bo kasa kasą, tam okej, ja bym chciał we wspólnocie działać i tak dalej, ale tak naprawdę to nieprawda, nie? Bo dla mnie ważniejsza była kasa, nie? Jednak ta dochodowość była na pierwszym miejscu. Ja nie potrafiłem się tego puścić, nie? W żaden sposób. No ale dzisiaj przez te doświadczenia, no mam tą gotowość. Naprawdę mam tą gotowość, nie? Fajne jest też to, że właśnie to jest dzisiaj, nie? Że ten program i to moje życie ja dostałem, tak naprawdę dostaję od nowa na 24 godziny. Fajne jest też to w związku jakby z tradycją trzecią, że jedynym warunkiem członkostwa w AA jest pragnienie zaprzestania picia, że ja zawsze mogę wrócić. I to nie chodzi o to, że ja zapiłem czy coś takiego, tylko tutaj to też się wiąże do powrotu do tej mojej siły wyższej, nie? <clears throat> Jeszcze też właśnie, co ja ciągle walczę z tą prostotą programu, powiem wam, nie? Z tym to odkryłem, że ja z tym mam, kurde, problem. Że ja się tutaj w takim wielkim amoku dzwonię do innego alkoholika, a on mi mówi, przejdźmy na stronę tam 80, zaraz na 88. Gdy w ciągu dnia poczujemy zdenerwowanie lub zwątpienie, zatrzymujemy się. Mówię, no stary, przecież ja, kurde, no setki razy to robiłem, nie? Znaczy tak sobie pomyślałem, tylko że wtedy, kiedy ja jestem tak, że tak powiem, w ciemnej dupie, to ja z tego nie korzystam.
Z tych właśnie prostych rzeczy programowych, nie? A to naprawdę działa. Był taki moment w moim życiu, kiedy ja już to sobie w głowie utrwaliłem, nie? Tą modlitwę lęku na przykład. I naprawdę Bóg mnie wyciągał zwycięsko z różnych sytuacji, trudnych rozmów, gdzie tam byłem u klienta i naprawdę nie wiedziałem po prostu, jak z tego wyjść. Gdzieś druga osoba mnie gdzieś tam słownie zaatakowała, jakby po prostu ja taki w lęku, nie wiedziałem, co powiedzieć i w tym momencie był taki przebłysk i to dosłownie kurde, no sekunda, nie? Gdzie ja to powiedziałem, nie? Boże, usuń ode mnie ten lęk. Skieruj moją uwagę na to, kim chcesz, abym był. Wiecie co? I po prostu on mówił wtedy za mnie, nie? Ja sam nie wiedziałem, że ja takie rzeczy będę mówił, nie? I to ja wyszedłem z tego jakby z obronną, naprawdę obronną ręką, nie? Z tej sytuacji. Ech. No kurde, no tak to już ze mną jest, nie? Znaczy muszę, no nie wiem, czy muszę, ale doświadczam tego wszystkiego na własnej skórze. Być może jest mi to w jakiś sposób potrzebne, nie? Wiecie co, też chciałbym powiedzieć, że to nie jest moje takie pierwsze szaleństwo. Był moment też w moim życiu, kiedy odszedłem od sugestii i wtedy się te złe rzeczy w moim życiu działy. Nie zapiłem, ale wróciłem taki stary ja, nie? Po prostu upijałem się na trzeźwo, kompletnie, nie? I Bóg mi podsyłał wtedy nowicjuszy do pomocy i tak dalej. Wtedy ktoś tam się odezwał, poprosił o przekazanie programu, gdzieś tam no, normalnie alkoholicy zaczęli wydzwaniać do mnie. Ale ja to też dzisiaj widzę, że nie robiłem sugestii, ale jedno robiłem z tych sugestii, nie? Jak to jak, byle jak, fakt faktem, ale modliłem się. Z tego odkąd jestem ponad 2 lata na programie, nie zrezygnowałem, nie? Różnie bywało, nie chciało mi się czasem do kogoś zadzwonić, różne sytuacje, ale zawsze się modliłem, nie? I kurde, naprawdę tych zbiegów okoliczności, ja już po prostu, ja dzisiaj się nie zastanawiam, nie? Czy istnieje Bóg, czy jest, czy go nie ma. Ja jestem po prostu tego pewien, nie? Ten etap <laughs> już mam rozwiązany. Tylko że problemem moim jest to, że ja lubię być na jego miejscu. Że to ja Chciałbym być Bogiem po prostu. Poprzez moje właśnie działanie, nie? Poprzez to taką szczyptę soli, którą ja w moim życiu gdzieś tam, kurde, muszę zawsze coś... O, to tak jak jeszcze powiem na koniec, <laughs> taka może błahy przykład, ale okej, podzielę się nim. Ja jestem bardzo dobry w robieniu sosu, nie? Sosu grzybowego. Jak jest u nas impreza jakaś w domu i na przykład szczególnie jak jest karkówka, to ja robię do tego sos grzybowy. I wiecie co, ostatnio zrobiłem sos grzybowy, który wyszedł mi po prostu idealnie, nie? Świetnie, normalnie nic dodać, nic ująć, no pyszny był w smaku. Nie? Za chwilę pojawiła się myśl, kurde, ale może jakbym dodał kwaśnej śmietany, to by byłby ciupkę jednak, tak by ten smak byłby lepszy. Nie? I dowaliłem tej kwaśnej śmietany. Kurde, ja go próbuję, on jest jakiś kwaśny, niedobry ten sos. Ja cię kręcę, no to ratuję go sosem, śmietaną słodką. Potem stał się w końcu mdły, nie? <laughs> I finalnie schrzaniłem ten sos, nie? I to jestem cały ja, że coś jest dobrze, dzieje się tak, jak powinno się dziać, a ja jednak tą szczyptę soli, czy tam kwaśnej śmietany w moim przypadku do zupy muszę dodać, nie? No. Także dzięki. To wszystko chyba na temat.
Dziękuję Ci bardzo.